O właśnie. Ranek, niedziela. Umyłem się, ogoliłem się, o widać. Elegancko wyglądam. I właśnie to moje jest śniadanko. Zapiekanka z parówką. A tutaj właśnie robimy, o, ziemniaczki się gotują na obiad. Niech się gotują. Chodź, będziesz trzymał kamerę. Tylko normalnie trzymaj.
Dobra.
Bo będę ja jadł posiłek. O. To poranny taki. Przed widelcem, bo to kapusta jest. Paróweczka. Musiałem podgrzeć. Bardzo dobra.
Ona włączona czy nie?
Co?
Włączona?
Co zrobiona?
Czy włączona kamera?
No włączona.
Dobra.
Ty, to ja myślisz, ja człowiek nienormalny? O. Właśnie podgrzałem na patelni. No i ogółem... O, pozdrawiam tego człowieka, który ma odwiedzić, który walczył z Gołotą i powalił go. I go serdecznie pozdrawiam.
On się nazywa Łukasz.
O, pan Łukasz.
I pochodzi z Warmii.
O, z Warmii.
Jako rolnik.
O, jako rolnik. To dobrze to chyba tego Gołotę natłukł. O, bardzo pyszne. Ja go pozdrawiam.
Ma przyjechać do nas. I nie wiem, może gdzieś nas zabierze?
A dla mnie adres przywiezie z Ameryki Gołotę.
No, ja widział jak walki. Ja całe te w 6 sekund padał już. I knockout był. Jedna taka walka była.
Ale kto pokonał Gołotę? Pan Łukasz.
Ale tu o jednej walce za Amerykaninem walczył gdzieś w Stanach.
A!
I bęcki dostał.
Ja słyszałem, że sam opowiadał pan Łukasz dla mnie, że ma 4 pasy złote.
O,
I mnie i ciebie zabierze do siebie, mówił. Na rolę.
to rolnikiem jest.
No.
To go serdecznie pozdrawiam.
Ja dołączam się do pozdrowień też. Dla pana Łukasza przesyłam zdrowia, szczęścia, pomyślności, a żeby dalej zdobywał złote medale dla Polski.
A on jeszcze walczy?
Walczy. Teraz będzie walczyć z Japończykiem. Mówią.
To u nas?
W Warszawie.
No u nas.
U nas. W Polsce.
W Polsce.
A później na wyjeździe będzie do Japonii z Koreańczykiem, mówił. Dla mnie wszystko powiedział.
To serdecznie go pozdrawiam i życzę, żeby wszystkich tam tłukł, żeby padali nokauty. No i ogółem pozdrawiam go.
A jak ketchup? Nie za ostry?
Trochę, ale tyle to prawie jak siano.
O!
<laughs> No prawie jak siano, to takie ostre. O, a to jak krzywi się, czy co?
Boże święty! Już nie ma ketchupu dla ciebie. Ostrego. Przyprawy. A, jest jeszcze jedna przyprawa. Ja kupię. Tamtym posmaruję <laughs> tobie.
No i dziękuję za wypowiedź.
Ja również dołączam się do pozdrowień dla pana Łukasza, ażeby nokauty były lepsze, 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 żeby padali
Jak muchy.
Jak muchy, jak śledziki. I trzymaj się, Łukaszku.